Drogie koleżanki i koledzy. Mamy nadzieję, że będzie to niezwykły bal ostatni przed symbolicznym progiem dojrzałości. Każdy z nas pamięta moment, w którym po raz pierwszy przekroczyliśmy próg szkolnych murów. Szybko minęły wspólne 4 lata, może nawet za szybko.
Za 100 dni przystąpimy do pierwszego i jakże ważnego w naszym życiu egzaminu. Egzaminu dojrzałości. Przed nami matura. Dziś nadeszła magiczna chwila. Wspólny bal. To ważny moment w życiu każdego z nas. Dzisiaj, zanim zaczniemy zabawę, przepraszamy za nasze przewinienia i dziękujemy za wspólnie spędzony czas.
Coś się kiedyś zaczyna i coś się kiedyś kończy. Taka jest kolej rzeczy i taki jest jej porządek. Fragment, część naszej drogi życiowej związany jest z tą szkołą. Powoli, nieubłaganie ten czas dobiega końca. Chcemy, by było to miłe wspomnienia. Ten wieczór będzie niewątpliwie jednym z nich. Dzisiaj zapomnijmy wszyscy, że za 100 dni matura to jest przed nami. Teraz jednak zdajemy inny egzamin. Egzamin umiejętności zabawy w miłej, serdecznej i kulturalnej atmosferze. Dziękujemy. O zabranie głosu prosimy pana dyrektora.
Bardzo ładne i ciepłe słowa zachęty do wypowiedzi. Ja chciałbym tutaj kilka słów uzupełnić. Od tego między innymi jestem, żeby trochę wam pomarudzić na początku. Ale w imieniu grona pedagogicznego i swoim chciałbym przede wszystkim podziękować za zaproszenie na waszą uroczystość, gdyż jest to dla nas wszystkich dzień szczególny. Przede wszystkim dzień, który jest tradycją szkoły od wielu, wielu lat. Nasza młodzież, uczniowie klas maturalnych odbywają na 100 dni przed majem bal maturalny. W tej chwili jest to 104 dni, nie wiem, czy ktokolwiek z Was liczył. Ja sobie znalazłem chwilę czasu dzisiaj i wyliczyłem, że są to 104 dni, także datę wybraliście prawie idealnie. A do egzaminów jestem przekonany, będziecie przygotowani dobrze i bardzo dobrze, dlatego że mamy w tej chwili w systemie szkolnym układ permanentnych egzaminów. Każda klasa, każdy z Was już zdawał egzaminy zawodowe z jednej, drugiej, trzeciej kwalifikacji. Także myślę, że macie opanowaną wiedzę, ale także dzięki wsparciu nauczycieli macie opanowany stres. Więc tym bardziej proponuję, abyśmy dzisiaj Nie myśleli o maturze, abyśmy dzisiaj się wszyscy wspólnie wspaniale bawili. I chciałbym w imieniu swoim i w imieniu grona pedagogicznego życzyć właśnie Wam tego, aby dzisiejszy dzień był niezapomniany, wspaniały, szampańska noc i żeby uczniowie wszystkich klas, którzy dzisiaj się bawią w Szubinie, w ramach studniówki Zespołu Szkół Żeglugi Śródlądowej imienia komandora Bolesława Romanowskiego, aby bawili się wspaniale. Moi drodzy, otwieram studniówkę tradycyjnym poloneza, czas zacząć.
Tańca szły proszę, parkiet stają się kosmosem. Trwa rytmiczna gra przewzględna, ciężko kroki zapamiętać. Momentami żymy w transie, trzeba wykorzystać szansę, by zatracić się tej nocy i pokusą nas się stoczyć. Tańce kawałek, wiedzący ze swym ciałem, jeszcze do siebie ruszymy i może będzie na
W autobusie i w tramwaju też to robić mam w zwyczaju. Czasem zbyt koło skręta, nagle tak jak wulkan Etna. Czy nie będzie żyła strachu, że narobię mu obciachu? Bo ja tak potrafię szczerze, że rysują się talerze. Czy to pan, proszę pana, nie przeszkadza, że od rana aż do nocy jestem taka roześmiana? Czy to pan zaakceptuje, że ja się nie kontroluję, proszę pana? Czy to pan, proszę pana, nie przeszkadza, że od rana aż do nocy jestem taka roześmiana? Czy to pan zaakceptuje, że ja się nie kontroluję, proszę pana?
Zakochany.
Ludzie mówią, że po nocy wstaje dzień, masz nadrobić ten stracony czas. Dziś już szkoła miłość do mnie śmieje się, los mi daje szansę jeszcze jeden raz. Proszę ze mną każdy teraz, raz mi daje, raz zabiera, ja za swoim szczęściem nie piękny świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają, noc się znowu miłość para pa para pa pa.
Kiedy wtulasz się w ramiona, jesteś szczęśliwa i zadowolona. Nasze dłonie mocno tak splecione sprawia, że tej miłości to taniec zapłonę. Każdy dotyk tego ciała Dobrze wiesz, jak taniec działa i zapach moich włosów leci. Mówię się dalej, że bardzo mnie to kręci. Do białego rana, ajajaj, chcę być z tobą zabawa, ajajaj. Patrzę w twoje oczy, ajajaj, już nic nas nie zaskoczy, ajajaj. Do białego rana, ajajaj, chcę być z tobą szampana, ajajaj. Patrzę w twoje oczy, ajajaj, już nic nas nie zaskoczy, ajajaj.
Obudź się, czarny Alibabo, razem dobrze będzie nam. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tutaj, tutaj. Księżyc już na niebie zgasł i słychać wiatru gwizd. Kto zatrzyma czas? Tylko twist, twist, twist. Obudź się, czarny Alibabo, zbudź z wody resztę snu. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tutaj, tutaj. Księżniczka znika blada i zmęczona maskarada na ulicy śmiech i wicher śwista. Alibaba, po cichu, bez 40 rozbójników, idzie sobie w świat i pisze twista. Obudź się, czarny Alibabo, zbudź z wody resztę snu. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tutaj, tutaj. Obudź się, czarny Alibabo, razem dobrze będzie nam. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tutaj, tutaj.